Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Makeup After 40. Ponieważ Iza do mnie przyjechała aż z Malborka, stwierdziłyśmy, że warto by było wykorzystać jej wiedzę na jeszcze jeden odcinek. I słuchajcie, dzisiaj opowiemy Wam o tejpowaniu biustu, czyli naklejaniu taśm.
Tak.
Właściwie jakim celu? W jakim celu?
Pod trudne kreacje, pod takie kreacje, pod które nie macie po prostu w ogóle pomysłu na biustonosz.
Okej, albo na przykład mamy jakby dosyć problematyczny biust, czyli biust już powiedzmy bardziej dojrzały, a chcemy go przytrzymać, tak? Bez stanika i tak?
Tak, tak. Bez stanika, bo to są rozwiązania bez stanika.
Bez stanika, czyli idealny.
Ukształtowanie i uniesienie i zabezpieczenie.
Okej, no to co? To robimy.
Będziemy działać.
Czyli tak, może powiemy w ogóle o tych taśmach, tak?
Pewnie.
Iza ma większą wiedzę, więc ja przekazuję tutaj głos Izie.
To jest Booby Tape, jest to australijska, oryginalna taśma do liftingu piersi bez skalpela. Taśma jest uciągliwa, ona się rozciąga, tak, w jedną stronę, nie, w tą nie.
W jedną stronę, prawda? Bo w tą nie. Nie, okej.
Ona się uciąga do 170%, czyli pracuje tak jak nasza skóra.
A to fajnie, tak?
Więc nie czujemy się, tak, ona współdziała z naszą skórą.
Bo czy się zginamy, czy nie zginamy, to... Okej.
Działa na dowolnie wybranym rozmiarze biustu, na dowolnym biuście, na małych, na średnich, na dużych biustach, naprawdę na dużych biustach też daje radę.
No tak, no tak.
Ja zapraszam na mój profil taping biustu, wyróżnione relacje, gdzie jest pokazane na moim obfitym biuście, jak to można tak samo zrobić.
Tak. Można, widziałam.
Taśma tak samo jest hipoalergiczna, więc nie uczula, ale pomimo tego, jeżeli masz szczególnie wrażliwą skórę, warto, ja to każdemu mówię, przed każdą aplikacją po prostu warto zrobić taki test. Kawałeczek taśmy nakleić sobie na dekolt i zobaczyć, czy po 6 godzinach nie mamy żadnej reakcji.
Nakleić.
Jeżeli nie mamy, możemy stosować tę taśmę.
A co jeśli chodzi na przykład o, no nie wiem, idę gdzieś na imprezę, spocę się. Czy te taśmy nie puszczą?
Nie puszczą, one są wodoodporne, więc nawet możemy założyć pod strój kąpielowy.
Okej. A nie zaparzę się? Nie zaparzę się skóra?
Nie zaparzy się, bo jest bawełniana taśma.
Okej.
95% składu taśmy to bawełna, więc mamy pewność cyrkulacji powietrza.
Okej. Okej, czyli nie prześwituje, tylko przepuszcza powietrze, tak?
Tak, tak.
Przepuszcza powietrze, okej.
No, ale właśnie to o tym poceniu to jest bardzo właśnie dość często kobiety się boją, że pójdę na wesele, będę tańczyć, tak, i się spocę i co będzie się działo, tak.
No to właśnie. I puści, nie? No właśnie.
No właśnie nie, spokojnie, nawet i pod stroje kąpielowe, teraz są modne takie jednoczęściowe stroje kąpielowe, tutaj wycięte głęboko, tutaj wycięte głęboko.
Wycięte. Mhm.
No i teraz jeżeli te piersi nasze są naturalnie, tak jak ja lubię mówić, zrelaksowane, to mamy troszeczkę problem, jak tutaj je unieść.
<laughs> Je umieścić, no tak.
No i te taśmy spokojnie dają radę i na basen, i do morza, więc śmiało można je używać.
Okej, no to co? Ja się rozbieram i będziemy podklejać, <laughs> słuchajcie.
I będziemy podklejać.
Nie wierzę, że to robię, nie wierzę, że to robię.
Namówiłam ją!
Nie wierzę.
Yes!
Okej, i mamy, słuchajcie, różnicę, mam nadzieję, że Wy to widzicie. Ja to widzę nawet jak głowę spuszczę, czyli ta pierś, jak Ty to mówisz, zrelaksowana, a ta, słuchajcie, zliftingowana.
Zrelaksowana.
No więc, no, zdecydowanie ta pierś wygląda, jakby była sztuczna, po prostu jakby miała tam silikon.
Albo jakby była w biustonoszu.
Albo jakby była w biustonoszu, dokładnie. Okej, czyli pokażmy teraz, nie wiem jak nam się to uda, żeby pokazać, a nie pokazać. Iza mówi, że się da, więc ja jej wierzę. Zobaczymy, jak się klei taśmy, w jaki sposób to robić.
Dobra, to działamy. Będziemy ciąć taśmy do głębokiego dekoltu, czyli do sytuacji, kiedy mamy zamknięte ramiona i mamy odkryty głęboki dekolt.
Bo można też je zabezpieczyć na przykład do dekoltu z odkrytymi, tak.
Z odkrytymi ramionami. To jest inny typ klejenia.
Tak, ale my tutaj pokażemy ten typ do głębokiego dekoltu, bo myślę, że to jest, bardziej się przyda nam wszystkim. Słuchajcie, teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda. Słuchajcie, może nie wygląda to atrakcyjnie, natomiast pod sukienką tego nie widać, prawda?
To ma zrobić swoją robotę, ma podtrzymać i ładnie ukształtować.
Robotę. No i robi, i robi.
I robi. <laughs>
Pokażemy teraz, Iza powiedziała, że da się, więc da się pokazać i nie pokazać. Mam nadzieję, że to tak skadrujemy, że będzie dobrze. Także...
Tak, więc pierwsze pasmo, które będę cięła, to będę chciała nim ustabilizować tak naprawdę wysokość uniesienia piersi. Więc ono musi być odpowiednio dłuższe, bo one musi przejść przez środkową część piersi, przez sutek i w kierunku ramiona. To, co jest ważne, to to, abyście, jak tniecie taśmę, to to, aby końcówki właśnie zaokrąglać. Hop. O.
O, okej.
Zaokrąglać w ten sposób zabezpieczamy taśmy przed tym, aby się nie odklejały, bo jak są na kwadrat, no to będą...
Szybciej się odkleją, tak.
Tak, tak. Więc tnę tak naprawdę pierwsze, którą bym chciała, gdzieś tak, pierwsze pasmo.
Zawsze można skrócić.
Tak, zawsze później można dosztukować.
Dosztukować nie, ale skrócić można. I z drugiej strony też, tak? Jest zaokrąglana.
Też zaokrąglona, więc pierwszą taśmą będę regulowała wysokość piersi.
Dobra.
No dobra, więc odrywamy taśmy. Proszę.
Ja trzymam pierś, żeby tutaj ją też unieść, tak?
W ten sposób. Tak, to mi bardzo pomoże. I kleimy u podstawy na środku i sukcesywnie odklejamy sobie tutaj ten papierek. Nie ściągamy go od samego początku całego, bo wówczas jest ryzyko, że się zroluje, poskleja i nic z tego nam nie wyjdzie.
Zroluje się.
Ale możesz delikatnie zacząć puszczać pierś.
Tak.
Dobra. Hop. I teraz też przytrzymuję i tak naprawdę wmasowuję tą taśmę w ciało.
Żeby ocieplić klej, tak? Żeby on się ładnie przykleił do ciała.
Tak, on w ten sposób się zaczyna aktywować po prostu. Hop.
Dobra.
No i to w tej chwili tak wygląda.
Pierwsze mamy przyklejone.
Pokazać i nie pokazać. No wcale to nie jest łatwa sprawa, słuchajcie, naprawdę.
Dobra, kolejne pasmo, tym razem troszeczkę krótsze.
Mhm.
Też odrywamy końcówkę sobie papierka. I ponownie.
I tą końcóweczką też pod pierś, tak?
Tak, cały czas pod pierś. I teraz obok tej taśmy drugą taśmę tutaj dajemy. Staramy się, aby taśmy kończyły się na ciele, aby one nie kończyły się na materiale.
Czyli nie taśma na taśmę, trochę może zahaczać, tak, ale generalnie ma kleić ciało, nie taśmę.
Dokładnie.
Okej.
Ono najlepiej klei się do ciała.
Mhm.
Trzeci kawałek, jeszcze krótszy. <laughs> I teraz tym kawałkiem będę chciała zebrać pierś spod pachy do środka klatki piersiowej.
Zagarnąć. Tak jak biustonosz.
Tak jak biustonosz, tak zbiera pierś.
Okej.
I tutaj możemy zastosować większy poziom napięcia. I teraz wychodzi mi, że mam za dużo tutaj taśmy, więc spokojnie mogę sobie to przyciąć.
Też na pół okrągło.
Też jak damy radę na pół okrągło. Nie muszą to być jakieś perfekcyjne zakola, naprawdę.
No tak jak mówię, tego nie widać, tak?
Ja tylko tak szybciutko skontroluję, czy mamy ten sam poziom zawieszenia. I tak, została nam finalna taśma, która w tym momencie wyreguluje nam tutaj właśnie, zrobi takie płynne po prostu przejście tej taśmy, bo w tym momencie mamy troszeczkę napięcia.
Poziom, tak.
Ja ją delikatnie naciągałam, najbardziej ją naciągałam spod pachy, aby to zebranie było fajne do środka.
Mhm.
A teraz po prostu chcę złagodzić tutaj to napięcie, więc tą taśmę, którą teraz przykleję, praktycznie będę naklejać z minimalnym napięciem, aby była gładka linia przejścia od taśmy do piersi.
Okej.
Odrywam kawałeczek papierka. No i teraz już finalne pasmo leci nam teraz. Ja też nie chcę, mogłabym je przykleić tak naprawdę tutaj, ale w tym momencie za bardzo zakryję dekolt.
Blisko.
Ja chcę, żeby on był odkryty, więc ja tak naprawdę tą taśmę w połowie mniej więcej przyklejam tej drugiej, ale upewniając się, że częściowo ta taśma jest przyklejona do piersi, do skóry piersi, a nie całościowo do materiału.
Mhm. Mhm.
Hop. To jest teraz dobry przykład. Zobaczyłyśmy, że tutaj do dekoltu delikatnie nam tutaj wychodzi, więc spokojnie możecie sobie to po prostu wyciąć.
Okej, mamy to, słuchajcie, nie wiem, wyglądam jak po operacji biustu. <laughs> No podoba mi się taki efekt, słuchajcie, bardzo mi się podoba. Oczywiście jakby dopasowanie też taśm do linii dekoltu albo głębiej, albo bardziej zabudowane to może być, prawda?
Tak, mamy różne sposoby klejenia.
Dokładnie.
Ja pokażę może, o, tutaj jest Booby Tape, dostajecie też taką ulotkę, która pokazuje Wam, jak stosować te taśmy, jakie macie sposoby klejenia, a z drugiej strony macie kompletną instrukcję krok po kroku, na co zwrócić uwagę przy klejeniu, przy aplikacji.
Ulotkę.
Też pamiętajcie, że jak stosujecie taśmę, to upewnijcie się, że Wasza skóra jest odtłuszczona. Nie macie żadnych olejków, żadnych balsamów. Czasami nawet niektóre żele pod prysznic powodują to, że natłuszczają też naszą skórę. Więc wówczas też nie jest to zalecane. Nasza skóra musi być czysta, odtłuszczona, bo to zwiększa przyczepność po prostu taśmy.
No tak, jest taśma, więc wiadomo, że jest klej, a klej się do tłustego nie klei, więc
Usuwamy, to też jest dość częste pytanie, jak to usunąć. Ja zalecam, jeżeli masz delikatną skórę, to zalecam na pewno naoliwić, więc bierzesz oliwę, olejek do ciała, cokolwiek, czy olej kokosowy, <laughs> natłuszczasz dość sporo tego olejku możesz tam sobie natłuścić, odczekać około 15 minut, w tym momencie taśma bawełniana nasiąknie i wtedy odchodzi jak masełko, bez problemu.
nasiąknie. Okej.
Ale jedna ogólna zasada jest taka, że się odkleja tak naprawdę nie taśmę od skóry, a skórę od taśmy.
Czyli przytrzymując rękoma, tak?
Czyli tak, po prostu trzymamy, każdy, idziemy palcami po prostu tak, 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 tak i odklejamy sukcesywnie taśmę krok po kroku. I tyle. Więc słuchajcie, 15-20 minut i gotowe.
I zrobione, i cyce jak po operacji, <laughs> słuchajcie, także.
Mamy dla Was rabat na stanikowy.pl, tak, na te taśmy i na w ogóle biustonosze, tak, i na...
Tak. Na staniki, tak. Minus 15% na hasło Makeup After 40 www.stanikowy.pl. Ja Wam jeszcze wszystko na dole w opisie opiszę. Poprosiłam Izę o rabat dla moich subskrybentek, obserwatorek. Myślę, że warto zajrzeć, być może coś się Wam spodoba. No i warto też skorzystać z brafittingu online, naprawdę polecam.
Dokładnie.
No i tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Ci dziękuję.
Ja bardzo dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękuję. Chyba Cię uściskam nawet, bo naprawdę zrobiłyśmy dwa filmy w niecałe, nie wiem, Jezu, 2,5 godziny, jesteśmy giganciary. <laughs> Naprawdę bardzo fajnie się z Tobą pracowało, współpracowało. Dziękuję ślicznie.
Wzajemnie.
Was zapraszam oczywiście na nasze konta na Instagramie Makeup After 40 Izabela Sakutova. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się.